<clears throat> Okej. Ciekawe przemyślenie. Tak już zauważyłem, że za bardzo skupiam się na miejscach. Natomiast najistotniejszym aspektem, pomimo tego, że jest tu piękny widok i przepiękne tereny, jest przeżycie i doświadczenie tego wszystkiego w sobie. I to jest jedyne, na czym powinienem się teraz skupić. Nie? Jestem tu po to, żeby doświadczyć sobie tego wszystkiego, co jest tu i teraz. I teraz mogę to odnieść dalej. Przejdę się kawałek razem z wami, że zrozumiałem, że jedyne, co ja mam do zrobienia, to utrzymać swój stan bycia, swój stan energetyczny, swoje samopoczucie na jak najlepszym możliwym levelu. No i, i tak naprawdę to jest jedyne, co mam do zrobienia. Bo jeżeli moja energia emanuje mm, czymś fantastycznym, to ja już o nic innego nie muszę się martwić, bo wszystko samo przyjdzie. Więc jedyne, co mam do zrobienia, to być w konkretnym stanie. Po prostu w różnych miejscach na świecie. Tak po prostu. Bo zdałem sobie sprawę, że, że ja podróżuję. I moja obecność tu, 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 gdziekolwiek by to nie było, zmienia rzeczywistość. Tu jest ten szlak, którym będziemy schodzić. Będę schodził, będziemy, będę. Wiecie. A teraz idę jeszcze kawałek dalej. Zahaczę właśnie o zamek Książ, stary Książ, żeby wam coś pokazać. I tyle, tak widzicie, w oddali już go widać. I widzimy się tam na miejscu.